Cześć! W tym nagraniu chciałem Tobie pokazać, jak wyglądają abonamenty, ile właściwie wynosi opłata za easySales, ile to kosztuje. Gdy wejdziemy sobie na stronę główną, następnie zakładkę ceny, możemy zobaczyć cennik. Jak widzimy, abonament zaczyna się od trzydziestu pięciu euro na miesiąc. Chciałem Tobie pokazać porównanie pakietów. Zejdźmy sobie niżej. Możemy ustawić sobie naliczenie roczne, czyli przy płatności z góry mamy dziesięć procent rabatu. Większość jednak systemów konkurencyjnych ma naliczenie miesięczne, więc w taki sposób również chciałbym porównać te abonamenty. Wybiorę sobie tutaj opcję miesięczną. Na górze mamy cenę abonamentu miesięcznego w zależności od ilości zamówień oraz ilości ofert na marketplace'ach. Miesięczny abonament najniższy zaczyna się od trzydziestu dziewięciu euro na miesiąc przy trzystu do trzystu zamówień na miesiąc i do stu tysięcy ofert na marketplace'ach. Jeden z najczęściej wybieranych abonamentów w przypadku użytkowników, którzy w konkurencyjnym systemie muszą już przejść na abonament Enterprise, czyli od pięciu tysięcy zamówień na miesiąc, mamy abonament, który wynosi dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć euro miesięcznie w easySales. W przypadku do dziesięciu tysięcy zamówień abonament wynosi czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro miesięcznie przy jednocześnie opcji do miliona ofert na marketplace'ach. Dodatkowo w każdym pakiecie, jak możesz zauważyć, są dodatkowe opcje jak tokeny AutoPrice, które dotyczą możliwości zaawansowanej edycji cen na marketplace'ach, jak i tokeny tłumaczeniowe z różnych systemów zewnętrznych, które umożliwiają automatyczne tłumaczenie ofert podczas ich wystawiania, ale również dedykowane godziny programistyczne. To znaczy, że na przykład w tym abonamencie za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć euro miesięcznie do pięciu tysięcy zamówień w miesiącu mamy dziesięć godzin programistycznych. To znaczy, że możemy dostosować system pod swoje potrzeby, swoje wymagania, pod swoje indywidualne pomysły, które chcielibyśmy wdrożyć, które usprawnią nam działanie systemu, wykorzystać programistów do dziesięciu godzin rocznie. To, co jest również istotne, mamy support. W tym abonamencie właśnie Performer mamy możliwość zgłoszenia bezpośrednio poprzez zgłoszenia ticketowe w panelu, jak i przez czat. Czyli bezpośrednio w panelu mamy dostęp do żywego człowieka z Polski, który pomoże nam w czasie rzeczywistym przy użytkowaniu, testowaniu czy używaniu bieżącego systemu. Więc zapraszam Cię do zapoznania się z cennikiem. W razie pytań zapraszamy do kontaktu. Przetestuj easySales czternaście dni za darmo.